Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zacznę troszeczkę nietypowo, ponieważ zacznę od polecenia bardzo fajnego kanału, jaki ostatnio udało mi się wynaleźć na YouTubie, a jest to kanał Green Aqua. Jest to jeden z wielu zagranicznych kanałów, ale bardzo mi się spodobał z tego względu, że raz ich aranżacje, które w swoim studiu y, tworzą, są powiedzmy w moim typie. Druga sprawa, można się dowiedzieć dużo ciekawych i fajnych rzeczy na temat, jak utrzymać akwarium w dobrej kondycji, jak oni do tego podchodzą, aby akwaria były ładne, czyste od glonów i po prostu cieszyły nasze oko. Wymienię teraz kilka rzeczy, które y, wydaje mi się dosyć ciekawe i na które warto zwrócić uwagę, a mianowicie y, w ich przypadku cała, że tak powiem, obsada rybna, czy obsada życia, jakie znajduje się w zbiorniku, dzieli się na ryby, które mają ładnie komponować się z otoczeniem i z całą aranżacją, jak i ryby, które mają stricte i nie tylko ryby, zajmować się, można powiedzieć, sprzątaniem w zbiorniku. A mianowicie sprawa polega na tym, że ryby takie jak otoski, takie jak kosiarki, ślimaki, które czyszczą nasze zbiorniki z glonów czy jakichś innych no, pozostałości na dnie, choćby nawet pokarmu, to jest ekipa sprzątająca. Kolejna sprawa, bardzo duży nacisk kładą na, na to, żeby media filtracyjne, które używamy w naszych filtrach, były jak najwyższej jakości. Oni oczywiście polecają, nie chciałbym tutaj robić reklamy, ale Sihema Matrix i Purigen to są dwa media filtracyjne, które on, oni używają w każdym filtrze, w każdej swojej aranżacji. Do tego oczywiście Twin Stara, do którego działania no, wielu z nas ma mieszane uczucia. Jest to, z tego co czytałem, jonizator, który pozbywa się mm, jakichś tam niepotrzebnych i zbędnych yy, mikro, nie wiem, bakterii, nie wiem jak to nazwać, nie, nie chcę do tego podchodzić od strony biologii, ale w każdym razie oczyszcza wodę z różnych dziadostw. Widziałem, jak działa taki jonizator w pomieszczeniach, czyli nie typowo w zbiorniku, ale w, do, w pomieszczeniach, gdzie są na przykład grzyby i różne inne takie rzeczy, które mogą zagrażać naszemu zdrowiu, i taki jonizator bardzo szybko pozbywa się tych drobnoustroi czy, czy nie wiem, grzybów. Myślę, że patrząc pod tym kątem, to działanie jonizatora w akwarium może mieć jakiś wpływ na całokształt, tak? Kolejna sprawa, bardzo prosta i fajna regułka. Jeżeli nie masz czasu na to, aby poświęcić dwie godziny na tygodniowo na swoje hobby, czyli na akwarystykę, aby podmienić wodę, aby zrobić, nie wiem, przeczyścić szyby, czy jakąkolwiek kosmetykę, to szkoda Twojego czasu, zdrowia i pieniędzy, aby po prostu w to wchodzić. Kolejną sprawą, jeżeli chodzi o y, glony, jakie są w zbiorniku, no to standardowo y, dobra obsada rybna, która w pewnej części może pomóc w walce z glonami, ponieważ tak jak oni twierdzą i wszyscy dobrze wiemy, glony są w każdym akwarium, tylko albo ich jest więcej, albo mniej. Są bardzo bardziej widoczne lub po prostu gdzieś są, a nie psują naszej cało-, całości naszej aranżacji. Temperatura też twierdzą, że powyżej dwudziestu pięciu stopni temperatura w wodzie niezbyt dobrze, niezbyt dobry wpływ ma na akwaria roślinne. Podmiany wody powinny być systematyczne, tym bardziej jeżeli nawozimy przynajmniej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, co wszędzie y, przy gotowych choćby nawet y, produktach y, linii nawozowej takiej jak moja, czyli vimi All in One, gdzie jest to zalecane i powinno się do tego stosować. Więcej szczegółów, jeżeli chodzi o kanał Green Aqua, nie chciałbym Wam, że tak powiem, sprzedawać w takiej pigułce, ponieważ więcej z tego wyniesiecie, jeżeli oglądniecie sobie ten kanał. No niestety minusem jest to, że na jakimś poziomie trzeba znać język angielski, ponieważ jest to kanał anglojęzyczny, że na tyle, ile znam ten język, udało mi się kilka ciekawych informacji wyciągnąć, co na pewno też i dla Was będzie pożyteczne.
A wracając do mojego zbiornika, akwarium jest po przycince i ogólnym sprzątaniu. Postanowiłem tym razem troszeczkę poprzesadzać, troszeczkę namieszać, jak i zająć się przerośniętymi, już można powiedzieć, roślinami. Chciałem opanować w jakiś sposób rotale makrandry i rotale colorate. Kolejną rzeczą, jaką zrobiłem, to też wyniesiona, można powiedzieć, z tego kanału taka fajna podpowiedź, jak przyciąć rośliny w zbiorniku i, że tak powiem, nie tracić na jego uroku, czyli żeby nie wystawały same kikuty roślin, żeby po prostu to nie szpeciło tego zbiornika. Pierwszą i podstawową sprawą to jest oczywiście, każdy wie, obcięcie szczytów i wsadzenie je ponowne w podłoże. Po wcześniejszym wycięciu prawie że do, do żwirku y, starszej części rośliny. Jest to bardzo fajny sposób, ale za każdym razem, no powiedzmy, w tych część, tylnych częściach roślin jest to troszeczkę uciążliwe. Czasami też może nam brakować miejsca, żeby wbić to, tą roślinkę gdzieś w podłoże. Drugim sposobem, jakim właśnie zauważyłem na tym kanale, jest, no można powiedzieć, najbardziej to się sprawdza w gęsto zarośniętych kępach roślin, gdzie po odcięciu samych szczytów tej najlepszej części rośliny w naszym zbiorniku można ją po prostu, tak jak tutaj macie na załączonym obrazku, włożyć. Delikatnie tylko włożyć pomiędzy rośliny. Nie trzeba stricte wpychać roślin w podłoże. Wystarczy po prostu wziąć te dwie, trzy gałązki razem i włożyć pomiędzy rośliny, tak jak tu macie właśnie zrobione to z rotalą makrandrą i z rotalą koloratą. Jeżeli chodzi o limnofilię aromatikę, też to się sprawdza i można powiedzieć, że przy gęściej właśnie zarośniętych, tak jak Didiplis, też udało mi się tą metodę zastosować. Też to fajnie yy, zdaje egzamin i widzicie, niby była przycinka, rotala colorata i makrandra były wycięte równiutko, dość nisko i po prostu same szczyty są powkładane pomiędzy te kikuty tych roślin i fajnie to wygląda. Niby była przycinka, a tak naprawdę no, nie widać tego aż tak strasznie. Jeżeli chodzi o ogólny widok całego zbiornika, to powiem szczerze, robi na mnie samemu wrażenie, że udało mi się dosyć fajnie wyprowadzić już ten zbiornik. W dalszym ciągu muszę Wam powiedzieć, że walczę z no, czego nie widać na załączonym obrazku, z zieloną wodą, albo inaczej. Przy czyszczeniu prefiltra to woda, którą wyciskam z tego, z tego prefiltra, to jest po prostu zielona, tak jakbym, nie wiem, dolał jakiegoś barwnika do, do tej, do tej wody i po prostu wymieszał ją. Naprawdę woda jest bardzo zielona i wydaje mi się, że jest to przy, jedyną przyczyną tego wszystkiego jest to, że w nawozach Vimi All in One, jak i też Vimi All in Red, mimo wszystko ten stosunek y, mikro i żelaza do pozostałych y, makroelementów jest troszeczkę za wysoki. Mimo tego, że no, można powiedzieć, mam dosyć sporo czerwonych roślin, jednak to żelazo nie jest w takim stopniu pochłaniane, aby te proporcje, które są w tych nawozach y, zrobione, mogły, że tak powiem, wyczerpać to żelazo. To może być jedyny powód, dlaczego y, żwirek jest praktycznie zielony, ale tylko i wyłącznie przy przedniej szybie. Może tutaj też jest wpływ y, światła słonecznego, nie wiem, nie chcę, nie jestem w stanie tego udowodnić, ale dlatego właśnie w tym tygodniu, można powiedzieć, testuję kolejny mój pomysł, jeżeli chodzi o nawożenie, czyli zmniejszam dawki. Wcześniej było to dwa mililitry Vimi All in One oraz około trzech P P M azotu i zero przecinek cztery P P M fosforu. I oczywiście przy okazji wpadało jakieś dwa i pół do trzech P P M potasu dziennie. Nie mówiąc już, że na pewno, znaczy na pewno ta dawka minimalna Vimi All in One też swoje makroelementy dorzucała. W tym momencie plan mojego nawożenia to jest taki, że podaję jeden mililitr Vimi All in One, do tego półtorej P P M azotu, zero przecinek dwa P P M fosforu i około półtorej P P M potasu. Magnezu i innych rzeczy typu mikro i żelazo dostaje się do zbiornika tyle, co z mineralizatorem, czy właśnie z nawozami Vimi All in One. Zastanawiam się teraz, co zrobić, czy w momencie, gdy już uda mi się to ustabilizować i skończy mi się, skończą mi się nawozy Vimi All in One, czy próbować podobnych, yy, że tak powiem, zabaw z Vimi All in Red, co no może też na początku przysporzyć mi troszeczkę kłopotów, bo jak wiecie, tam dawki mikroelementów są dwa razy większe.
Nie ma aż tyle azotu i nie ma yy, yy, fosforu, jest tyle samo z tego co pamiętam. Więc jeżeli chodzi o makroelementy, to może tylko być ym, troszeczkę mniejszy stosunek azotu i fosforu, ale no, skoro teraz bym podawał vimi All in One tylko jeden mililitr, to jeżeli chodzi o vimi All in Red, musiałbym się grubo zastanowić, czy pół mililitra nie byłaby za duża dawka. To chyba tyle, jeżeli chodzi o nawożenie, a jeżeli odnosząc się jeszcze do jednego właśnie tematu, który wcześniej poruszyłem odnośnie y, kanału Green Aqua, gdzie oni właśnie dzielą y, obsadę w zbiorniku na tą ekipę sprzątającą i ryby dekoracyjne, które pas-, pasują do danej aranżacji. Postanowiłem dokupić jeszcze trzy otoski, cztery dokładnie. Jeden z nich, zostały teraz trzy, bo jeden z nich po prostu pierwszego dnia, pierwszej nocy postanowił się wyprowadzić i dorzuciłem tutaj cztery małe ampularie, czy pięć nawet. Plan jest taki, że te małe ślimaczki, te małe ampularie, młode jeszcze, będą w tym zbiorniku do pewnej wielkości. Jeżeli zauważę, że już są dosyć duże i mogą jakieś szkody w roślinach yy, robić, wtedy będą wracać do zbiornika, w którym się, yy, że tak powiem, urodziły i tam no, będą po prostu yy, pewnie swoje potomstwo wychowywać, a automatycznie młodsze egzemplarze, mniejsze będą trafiały ponownie do tego zbiornika i taką rotację, można powiedzieć, zrobimy. Zastanawiałem się nad zrobieniem testów, ale szczerze mówiąc nie chciało mi się. Dobrze ktoś kiedyś yy, zaznaczył, że skoro używamy jakiegoś minerala, mineralizatora do wody R O, <clears throat> to on jest odpowiedzialny od, za to, aby no, ustawić dobrą proporcję między wapniem i magnezem, więc myślę, że tego, tego się trzymajmy. Znowu w zbiorniku nie znika aż ty-, tyle magnezu, przynajmniej w moim, abym musiał dodatkowo go da-, dozować. Tyle, tak samo mówię, tyle co wpada z tych ma-, makroelementów z nawozami vimi, ale no to też są śladowe ilości przy dawce jednego mililitra.
Ale widocznie w moim zbiorniku to wystarczy. Jeszcze zobaczymy, jak będzie po tym tygodniu, ponieważ no, można powiedzieć, że rośliny zawsze coś zmagazynują w sobie i no, ten czas, który mogą przeżyć bez jakiegoś pierwiastka, jest troszeczkę wydłużony. Nie, nie będzie widać reakcji tak szybko, ale widzę na przykład po alternaterze Reineki Reineka, że bardzo fajnie sobie rośnie. Już nie ma tych y, takich zniekształconych, zmarszczonych listków, stożków. Y, ta mania bonsai, powiem wam szczerze, no, rośnie jak najdro-, na drożdżach. Y, Rotal Ludwiga Mini Super Red, widzicie, też daje sobie radę, ale w dalszym ciągu jeszcze te mm, dolne partie roślin są dosyć, dosyć brzydkie. Zastanawiałem się też, czy po prostu nie podnieść troszeczkę wyżej lamp, no ale półka, którą mam nad akwarium, troszeczkę mi to nie uniemożliwia, dlatego systematycznie jak rośliny troszeczkę podrosną, to będę ciął coraz niżej i szczyty wsadzał między rośliny, czy tam w podłoże, w zależności jak będę, jaką będę miał możliwość. I kolejna sprawa, stara, będę starał się, aby ym, powiedzmy ten trzeci plan nie był wyższy niż dwie trzecie zbiornika, żeby zostawić ten odstęp od tafli wody, aby światło, które pada po prostu z lamp, lepiej się rozpraszało po całym akwarium. Nie było, na przykład tylnia lampa nie była, światło z niej nie było zasłaniane przez trzeci plan, który dorośnie do tafli wody i zrobi taki parasol, co uniemożliwia po prostu czerpanie ze światła innym roślinom. Dobrze, myślę, że chyba to wszystko, bo troszeczkę się rozgadałem, troszeczkę zeszło. W kolejnym filmiku, jeżeli znajdę czas, to zrobię aktualizację tego, co się dzieje na regale, tego, jak zbiornik wygląda po kolejnym tygodniu, jak rośliny sobie radzą z tą nową metodą moją nawożenia i jak to wszystko wygląda. Dzięki serdeczne, to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmie.